Wielkimi krokami zbliżamy się do kolejnej edycji Karpackiego Wyścigu Kurierów. Młodzi zawodnicy rozpoczną kolarskie zmagania już jutro. Prolog wyścigu odbędzie się przy Centrum Sztuki Mościce. Start pierwszego etapu będzie miał miejsce w najbliższą środę w centrum Tarnowa przy Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej.
Zapraszamy kibiców, zwłaszcza że prolog jest szczególny, czyli zawodnicy będą indywidualnie startować co trzydzieści sekund. Ten start i meta oczywiście będzie no, niemal w jednym miejscu i będzie to trwać dwie godziny. Każda ekipa będzie zaprezentowana osobno przez speakera zawodów, poza tym potem każdy zawodnik indywidualnie wystartuje. Część Mościc jutro będzie wyłączona. Kolarze pojadą po ulicy Czerwonych Klonów, Chemiczną, Topolową, Jarzębinową i Czerwonych Klonów, więc ten kwadrat będzie zamknięty. Startujemy o siedemnastej. Policja obiecała zamknąć trasę tak zgodnie z wytycznymi i z zezwoleniem około szesnastej. Jeżeli chodzi o środę, tych utrudnień chyba nie będzie zbyt wiele, dlatego że startujemy o jedenastej czterdzieści pięć dokładnie, to jest jakby gwizdek startowy z P W S Z. Startujemy w, w szyku startu honorowego, czyli jadą wozy policyjne, wozy dyrektorskie, zawodnicy, wozy sędziowskie i, i wozy techniczne. Wyprowadzamy się na prostą do Skrzyszowa i tam już jest start ostry, lotny, no i pełny gaz. Są pierwsze cztery etapy takie, no, no nie są to etapy przyjaźni, wszystkie są pagórkowate, te dwa w Polsce i dwa na Słowacji. I dopiero taki etap w miarę płaski, Wesprem, powtórzony z tamtego roku dla sprinterów jest łatwy, ale wtedy być może wszystko jest po wyści-, na wyścigu już poukładane.
Dodajmy, że kolarskie zmagania zakończą się trzeciego maja na Węgrzech.